Metronome and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh. Oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh. Oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh. Fuck all that shit, just let me go. Owers and tastemakers make us no chaser. Gets the blood flowing like a fucking pacemaker. Cut the middleman and inhale the vapors. Madman, 010 Don Drapers. Cut the jukebox on, make the woofers blow. We gon' sit here until all them heifers go. Holler at the tens and spend a little dough. I don't.
Dobra, okej, już włączyłem. Fajnie.
No.
Jest. Jest znowu ze mną DJ Jachu i SmerF.
No siema.
A SmerF jest gościem specjalnym. O, mam double pointsy. Oj.
Co, ja jestem gościem specjalnym, nie pozwalaj sobie. O nie, nie, zaczyna się spam i zaczną wydzwaniać zaraz na Skype'ie.
Więc ciśniemy, jak zwykle mam najwięcej fragów.
A ja przed chwilą dołączyłem, bo 4 razy chyba zginąłem.
Jak zwykle.
No. I wyszedł przed taki mały cheater.
Oj, padłem.
SmerF, ty koksie.
SmerF.
Czuję się nieprzyjemnie.
Ale jesteś pro.
What the fuck?
No wiem.
Ej, SmerF, jak ratując cię zginę, to masz w ryj.
Ha!
No, uciekaj stamtąd.
Ja tu... Może mi ktoś pomoże?
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś nawet.
Bo ja tu robię banana z tymi zombiakami. I próbuję... No.
<laughs>
Wiesz, naprawdę.
No chciałem, żeby ci pomógł.
Nie chciałem takiej pomocy! Teraz chcę.
A, no.
Teraz chcę, teraz chcę.
O.
Widzisz, tak czy siak sobie nie dać rady.
Biegnij, jak cię uratuję.
Ale gdzie? O, dobra.
Dobra, ja.
No przed ciebie!
Przed siebie. I zombie na dachu ratuj.
W stronę słońca.
O ja, ale znowu mi padł.
Tak nawet słońca nie ma chyba.
Nie, czekaj, zaraz...
Nie, taka farty po prostu.
Nie, jest wielki promień z nieba. Tak ci powiem.
Fail na wizji. Nie ma słońca, lol. Ale to jest, nie ma żager.
Mam.
<laughs> Oh shit.
Dawno nie grałeś, czy mi się wydaje?
Ale fail.
O ja, czerwony, czerwony.
O, kolejny czerwony, ja też jestem czerwony.
What the fuck? Ej, jak skoczę, to padnę teraz.
Ej, Artes, mam nadzieję, że jesteś cierpliwy, co nie?
No, tak średnio.
Bo ty trochę w słabym miejscu jesteś.
No.
Ja ci nie bardzo mogę... O, dobra, dałeś radę.
I jeszcze nie mam broni żadnej dobrej. Oczywiście nie mam Juggernauta i nie mam nic.
No idź, ja cię bronię plecy.
Ale ja muszę narobić trochę kasy.
No to rób kasę. Możemy kampić tutaj.
Czekaj, ja muszę nową broń wylosować.
Uuu, ale fajnie, żeś mnie osłaniał, kurna.
Kto?
No ty!
To dobrze czy źle?
O, drzem mi się wylosował!
Nie to, że coś, ale zobacz.
Łapajcie drzem! Łapaj drzem! Łapaj drzem! O, drzem zadziałał. Uciekaj teraz.
Czemu dżem?
Drzem. Granaty drzem.
Nie znam.
Granaty jem inaczej. Przydaj.
No wiemy co. Wiesz, że ty możesz zablokować perki na kilka rund?
Właśnie, nie rzucaj tymi jemami.
Więc lepiej przy Juggernautu nie rzucaj tego, bo lipa będzie.
A nie, ja rzuciłem tam u góry. I teraz nie mam kasy na...
Ej, w Juggernaut... O, nieważne. Fuck.
Co, Jagger jest cały czas, ej.
Nie w Jagger, tylko w Railgunie już mi się ammo kończy. Za dużo używałem.
Oj, macie rację, popsułem tego. Quick Revive'a popsułem.
O, RPD.
No, ty psuję.
Nienawidzę niczego psuć. No zaraz...
Masz cały czas padakę na wizji? No.
Nie, teraz już nie mam.
Dobrze.
Nie to, że to zombie goni.
Czekaj, mogę go zabić? Mogę go zabić, bo ja już nic nie kupię sobie.
Dajesz.
No, 10, jeden magazynek...
Artes, jak dla ciebie mogę ja z tobą kampić w barze, jeśli będziesz punkty zbierał.
Co? Dziękuję, no to chodź.
To chodź.
No to chodź fastem, nim zombie znowu powrócą.
Ale jestem dobry dla ciebie.
Więc szkoda, że nie da się powiększyć w opcjach liczby tego odpoczynku.
No.
Ej, lol, nie działa też ten Speed Cola.
No to jest...
Co za chamstwo.
Ale to nie moja wina, to nie, ja tam nie rzucałem, to nie moja wina.
No to... Rzucałem?
Rzucałem, tak.
Amo, panowie, przeładowywać. O, insta taki
Jak... Chodź tu do nas, o, instant heal.
No właśnie nie, wszyscy to za...
Ja cześć robię.
No zbijaj flagi, ja ci nie będę podbierał, teraz, bo mam dużo kasy.
Ale pomagaj mi, jak będę ginął.
Mhm.
Czekaj, mam już tych siaka na nowo.
Ty teraz na Juggernauta zbieraj, na nic więcej.
No.
Jak ja grałem z gościem, który zrobił wszystkie sobie perki oprócz Jaggera. Nie wiem, jak on grał, ale prawie chyba ani razu nie zginął nawet. Nie wiem jak. Ale...
Jeszcze 1000 punktów, Artes, potrzebna ci, nie?
Co?
Jeszcze tylko 1000 punktów ci potrzeba.
No około.
Dobra, jak będzie.
Kurde.
Bo zaraz będziecie się na mnie drzeć.
Biegnij, biegnij, wyskakuj stamtąd.
Biegnę, próbuję, wchodzę do banku. O, mamy tego znowu.
No, git.
No.
Już potrzebuję tylko 400 stówek. I wtedy jeszcze 2 miliony się przydadzą.
O, kupuj Juggernauta, Artes.
Jeszcze brakuje parę.
No już nie brakuje.
No to weź mnie osłaniaj, bo znowu zginę na górze.
No to chodź. To chodź.
No idę.
Ale koszę wszystkim.
To chodź.
Dobra, mam.
Okej, dobrze.
O Zaraz znowu zginę.
No to biegnij.
Kurczę.
Słońce, słońce.
Słońca.
A więcej. O kurde!
Kurde, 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 utknąłem, utknąłem. Kurczę, ja z nimi tutaj biegam w banku, help. Dobra, uciekłem, uciekłem, uciekłem.
Gdzie?
O kurde.
No mnie też trochę goni. O kurna, mi się zaraz skończy, muszę sobie zupgrade'ować. A nie, mam całego buffera.
Łapaj się, drzew niech łapią. A!
Wow, ej, kto to tu biegnie? No ja.
Ja.
Kurczę, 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 znowu.
O jak miło.
Ja nic nie
Skąd ty z tego regana strzelałeś?
Nie, pomocy. A ulepszałeś kiedyś granatnik?
No.
To...
No to jest fajne.
Raz.
I zabijajcie tego, co tu się czołga, później sobie na spokojnie polosujemy. Tutaj się czołga jeden.
A co ja mam losować, powiedz mi?
Ja też nie mam co losować w sumie.
No ja mam.
Miałam dobre rzeczy.
No ja mam, ja w sumie też. Ej, to czekaj, nie, nie, nie. Rozwal tych dwóch.
To rozwalaj.
No dlaczego nie dla mnie? No.
No bo po co?
No co? <laughs> Ja mam 400 kasy. Mniej niż 400.
Dobra, rozwalajcie.
Biedak by był lepszy ode mnie i bogatszy.
309.
Ej, no.
Zabiłem go. Ha, ha, ha.
Dobra, ale 18 fali nie przeżyję, jakby co.
19.
No to, no jeszcze lepiej. Smerf, chodź mi tutaj pomóc na dach.
Gdzie ty jesteś? Czekaj.
W barze na górze.
No siema.
No siema, czekaj.
Jest możliwość, że w ciągu 8 minut mama mi może wbić do pokoju, więc ten <laughs> wyłączę mikro. Tak dla informacji waszej.
Tak, dobra.
Żeby nie było takiego fail jak ostatnio, nie?
Bez sensu, znowu popsułem kliki revive'a, nawet nie wiem, jak ja to zrobiłem.
No bo rzucasz w go.
O ja. Ale się wbiłem, kurna, wszystkie perki straciłem i nie mam za co kupić.
Życie.
Życie, life is brutal, o ja!
Sorry.
Coś ty zrobił.
Ale
Nic, biegłem. O, max ammo reload.
ten bo Maxa, kurna, stoi pomiędzy mną a Maxamo i bierze ej, no nie mogę przez ciebie strzelać.
Nie wziął.
A zapomniałem, że Quick Revive nie działa. I się dziwię, że tak wolno go reanimuję.
Kurde, kto rzuca te jemy?
Ja.
Zgadnij.
<laughs> Ale uratowałem was. Oj. No znowu!
O, smerf. O to!
No dobra, ty może nie komentuj.
Serio, Artes, serio.
Co? Co?
Musisz mnie bloczyć.
Naprawdę. Co?
Musisz mnie bloczyć. Ej,
Ale ja tutaj nic nie zdziałam, jestem sam.
mógłbyś mnie helpnąć ewentualnie.
Proszę.
Coś mnie tu...
Proszę.
Kurczę, mam gościa. A dobra, nie, ja zginę to. Ja przegram, ja to sfejluję, ja to sfejluję.
Ej, kurwa, lecz mnie, ja mam takie...
O, kurde, kurde, kurde.
No to wrej.
Lecz mnie! No ja nie mogę. Co za...
Chodź, ja tu mam... Jego nie ratuj, jestem bardziej potrzebny.
Co?
Gdzie ty jesteś?
Jego... Na górze.
O ja, no.
Jego nie ratuj, pamiętaj, on nie jest potrzebny.
No co za cham przebiegł koło mnie.
Próbuję, próbuję, dobiegnę, dobiegnę.
No czekam, ja z tyłu do ciebie jestem.
Szyb, wstawaj, wstawaj. Wstawaj i się obracaj i strzelaj!
What? <laughs> Boże.
Jest, wziął kabuma!
Ale wpadka.
Jest, jest, jest!
No to help me.
Ej, one nie giną, one nie giną!
Help me.
Próbuję. O nie! Ła!
No to ja tu strzelam.
No strzelaj, a nie leżysz. Jak pajac jakiś.
A ty to co?
<laughs> Stoję. Nie leżę, tylko stoję. Poprawka.
Dupa.
Dokładka. Ważne.
Kurwa. Fragi zbierają, ja nie mam za co teraz kupić nic. Będę musiał nowe.
A ty już leżysz, nie? Smerfie.
No Smerfius, pogrzebaliśmy go.
No, ja
No dobrze. <laughs> Nie no, żartuję. Przepraszam cię, Smerfu. Smerfie czy Smerfu?
Smerf, to jest...
Ale fail. O Boże.
No naprawdę? Znowu?
Serio.
Znowu?
No.
Nie to, że coś, Artreess, ale ty z tym egzekutorem za daleko nie zajedziesz.
Wiem. Zauważyłeś dopiero to teraz?
Padniesz, padniesz, padniesz. Nie ratuj go, nie dasz rady. O. No, padł.
Chyba że mnie helpnie.
Nie znasz mnie!
Patrz. No co ty, kurde, ratujesz go? No właśnie.
Fuck, czekaj, weszłem tutaj, co ja zrobiłem? Dawaj, strzelaj, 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 strzelaj!
<laughs> Jak to zrobili?
Ha, widzisz, jestem pro.
Przecwaniaki.
Dobra klawiatura, dobra mysz.
O fuck.
O kurde.
Ja bez Juggernauta biegam.
A co ja mam powiedzieć? Ja bez niczego prawie. O ja. Nie mam już ammo. Do niczego. Ale widzicie, jak się utrzymuje. No naprawdę, znowu!
To i ciężko przetrwać. O.
A.
<laughs> To było śmieszne.
Serio. O.
Tak. Nie pokonałem jednego zombiaka, a udało mi się pokonać prawie całą falę. Naprawdę. Fajnie.
Ej, to co robimy teraz?
No, może spróbujemy jeszcze raz, ale od 10, bo...
A nie, ja bym na multi zagrał na snajpę.
Co?
Ja bym na multi na snajpę zagrał.
David Yahoo?
Grywamy cały czas?
Kto głosuje na snajpy?
Ja.
Tak.
Ja.
Ja mam 10 minut.
Dobra, no to dawajcie. No. Ale znowu to nazwę Call of Duty Black Ops Black Fail 2 Zombie.
<laughs>
Tak samo raz było, jak grałem sam na zombie, to dotarłem do zgadnij której rundy.
No, zgaduję.
Chyba do siódmej, tak mi się zdaje.
A no, widziałem ten filmik.
No właśnie.
Czekaj. Konfiguracja gry, czyli zasady gry.
Nie edytow...
Gramy do 5 znowu.
Do 10.
Dobra, do 10. A limit czasu 10 minut, bo tyle mam czasu. Klasy własne, dowolna ilość dodatków 17, zaczynamy.
Ej, poczekaj, Poczekaj, poczekaj. Ja muszę usunąć parę tych.
A gramy na wszystko?
Co, na wszystko?
Na wszystko, na wszystkie dodatki i tak dalej. Na wszystkie bronie.
No, na wszystkie bronie, na wszystkie dodatki. Tylko na snajpy. Dobra, już. Czekaj.
Tylko na snajpy?
Tak, tak, tylko na snajpy. Poczekaj, bo ja jeszcze coś robię. Co by tu wziąć? FMI by się przydało. Okej, dobra, możemy zaczynać.
Kiedy wznowisz nagrywanie?
Jak wejdziemy do gry. Zaraz mnie chyba wywali, tak jak zwykle. O nie, jednak nie, udało się.
Mhm.
A wiesz, gdzie było pierwsze Nuketown?
Call of Duty 4?
Nie.
Gdzie?
Pierwsze Nuketown było w zgadnij jakim filmie?
Jakim?
Indiana Jones.
Jasne.
No.
Już rozpocząłeś nagrywanie? Bo nie wiem.
A nie, czekaj, jeszcze nie, schowam się, daj mi się schować.
Nie zabijaj mnie teraz.
Dobra, już jesteśmy w multi, zaczynamy.
Tym razem bez Smurfa.
Tak, bo nie ma zainstalowanego.
Zainstalowanej tej gry. No niestety, takie życie.
O.
Gramy na ofensywne i defensywne jakby co. Okej?
Nic nie zrozumiałem, co powiedziałeś.
No na ofensywne i defensywne, czyli na przykład granaty i tak dalej.
A ja nie wziąłem granatów, mam tylko toporki, no.
Ole.
Boom, headshot.
Jest 1-1. Kurde. Za 7 minut muszę kończyć.
Powiem ci, że za dużo się kładziesz.
No wiem.
A ty tak na zmianę grasz tymi snajperkami?
No, zależy.
Według mnie Balista jest najlepsza. Ale według większość osób mówi, że DSR-ka.
Dla mnie to jest to samo.
Według mnie nie. Ma dwa razy inny system walki i w ogóle. Strzelania, nie walki, bo to nie jest miecz. I widzisz, ile wygrywam. O.
Czekaj.
Cześć, Piotr. Dobra, jestem, już, gramy. Dobra, dalej. <laughs> Halo. O, naprawdę.
Okej, już jestem. Halo, halo.
Hej.
Już jestem.
A ja stałem za tobą. Oj, to było ładne.
Wiem.
Co? Jaki toporek?
Ha, ha, ha. Jestem mistrzem toporka. Może nie mistrzem, ale mistrzem toporka. Gdzie się zrespiłeś? Strzelam nabojami, żebyś mnie znalazł.
Jakoś nie widzę, żebyś strzelał.
Ja cię już widzę. To było pro.
No, chyba.
Tak, obejrzyj sobie. To było ładne. No i co to było? Ja próbuję cię z toporków.
No fuck. Mi to...
Ty sam się zabiłeś.
No. Oślepiło mnie to.
Po co to ci było? Po co? Naprawdę.
Tak mnie zabił tam.
Nie, skąd wiesz? Może nie. Strzelam. Widzę cię, łapaj.
No.
O ja, ile ty ich masz? Co to jest? Co my się bawimy?
Nie wiem. Jaki żal.
Coś nie twój dzień.
No.
Ale ja jestem ninja. A, wiem już dlaczego mnie nie widzisz na mapie, jak strzelam.
Masz ducha.
No. Jeee, mam coś. Gdzie jesteś? <gasps> O nie, to było nie fair.
Dzięki temu punkty zdobyłem. Tak jakbym cię zabił.
Nie widziałem cię. I mam BSP jakby co. Kurczę, nie trafiłem.
Kurde, ostatni kill chyba.
Tak, ostatni.
Będzie.
Przegrasz. Chyba. Spróbuję twoją bronią. Co to jest? Tym się nie da strzelać. Jak ty tym strzelasz? O, cześć.
Po ludzku. No.
Ty należysz do jakiegoś klanu?
No.
A jakiego?
No widzisz, nie?
No, widzę, widzę.
Ty też.
Tak, ale jakby ten klan już nie istnieje.
Aha.
Bo już nie grają w tą grę. No dobra, no to kończymy.
No, tak.
No dobra, to na razie.